Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale grabari kropka p l. Dzisiaj zapraszam Was na Q and A. Zrobiłem Q and A na Instagramie i pojawiło się wiele pytań, na które nie odpowiadałem tutaj jeszcze, więc mam nadzieję, że będą bardzo interesujące kwestie. Druga moja nadzieja jest taka, że słyszycie mnie mimo maseczki, ale nie mogę jej ściągać w miejscach publicznych, bo grozi mi mandat, a już w tej sprawie mam wiele doświadczeń, o czym za chwilę usłyszycie. No dobrze, tyle o mnie, a teraz kolejny mój ulubiony temat, czyli ja. Zapraszam do oglądania. Dobrze, usadowiłem się w swoim ulubionym parku, moim drugim ulubionym parku, Parku Citadel. Tutaj zaproponuję Wam bardzo ładny background. A na tej kartce mam pytania z Q and A. Tak wyobrażam sobie, że wyglądały Q and A w latach dziewięćdziesiątych, przed wynalezieniem, e, telefonów, e, komórkowych, smartfonów przynajmniej. I co? Zaczynamy. Pytanie numer jeden. Dlaczego nie prowadzisz już bloga o gwiazdach? Po pierwsze, bardzo mi miło, jestem niesamowicie wzruszony tym, że ktokolwiek jeszcze o tym blogu pamięta. Kto o nim nie pamięta albo o nim w ogóle nie wiedział, to krótkie przypomnienie. Jesienią dwa tysiące piętnastego roku ruszyłem z blogiem grabari kropka p l o bardzo fantazyjnej nazwie, na którym opublikowałem mnóstwo tekstów, wywiadów, takich memowych artykułów, w których, y, mówiłem, pisałem o kulisach polskiego głównie showbiznesu. Tam były też relacje z moich zagranicznych wyjazdów. Generalnie taki backstage pracy dziennikarza w showbiznesie. Blog, muszę powiedzieć, że szczególnie przez pierwszy rok cieszył się bardzo dużą, e, popularnością, co bardzo mnie motywowało. Założyłem go po to, żeby pokazać trochę siebie, bo wówczas pracowałem dla tabloidu, dla Faktu i miałem wrażenie, że już samo to, że tam pracowałem, sprawiało, że wiele moich, e, odbiorców i nie tylko czytelników moich tekstów czy wywiadów miał taki bardzo płaski obraz mojej osoby, więc stwierdziłem, że ja wam pokażę, że naprawdę, nie wiem, mam super poczucie humoru, świetnie piszę i to właśnie na tym blogu zobaczycie. Co nie jest niespodzianką, najbardziej klikały się tam teksty związane właśnie z jakimiś, e, dramami, które punktowały hipokryzję gwiazd, jakieś takie też, e, negatywne zjawiska, które mają miejsce w showbiznesie i to jest niestety pułapka, w którą, e, robiąc taki content, e, można wpaść. Nawet dwie pułapki. Pierwsza jest taka, że publikując takie materiały i widząc, że publiczność na nie super reaguje, no to chcesz im dać więcej, a żeby dać więcej, to musi być nie tylko więcej w kwestii ilościowej, ale też, e, bardziej złośliwie, jeszcze jakieś bardziej fantazyjne po prostu, e, pociski. I ja w tę pułapkę na pewno wpadłem, ale tego nie widziałem na początku, bo po prostu blog notował jakieś rekordowe ilości wyświetleń, po kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy potrafił mieć wyświetleń jeden artykuł, co dla mnie wciąż teraz tym bardziej, e, było bardzo dużo i myślałem, kurczę, na pewno robię dobrą robotę. A drugą pułapką było takie wypalenie, bo jak robisz coś w, przy takiej częstotliwości, to po prostu to zaczyna cię trochę nudzić. Też showbiznes polski ma to do siebie, że tam się niewiele zmienia. Są cały czas ci sami ludzi, ludzie, te same postaci i tak ciężko tutaj żonglować nawet jakimiś tematami czy nazwiskami.
I w zasadzie te dwie pułapki sprawiły, że w pewnym momencie przestałem tam już publikować. Na początku przestałem publikować regularnie, co jakiś czas coś wrzucałem, potem zupełnie, bo stwierdziłem, że to już jest po prostu nie dla mnie. I też nie ukrywam, że mm, różne wydarzenia związane z dyskusjami w internecie o hejcie, o nakręcaniu jakichś takich nienawistnych komentarzy czy reakcji również miały swój wpływ, szczególnie po ataku na prezydenta Adamowicza. I pamiętam, że wtedy zobaczyłem się w lustrze, widząc post pewnej znanej dziennikarki Karoliny Korwin-Piotrowskiej, która mimo tego panującego wówczas klimatu, jakiejś takiej żałoby, wrzuciła jakiś post chyba o gwiazdach na premierze filmu i tam no po prostu jechała po nich równo, tak jak zawsze. Ja tak sobie myślałem, kobieto, czy jakby nawet teraz nie możesz spasować? I za chwilę miałem takie światełko w głowie, przecież ty do tej pory robiłeś to samo. E, więc zobaczyłem właśnie trochę siebie w lustrze i stwierdziłem, że nie chcę tego widzieć. I od tamtej pory mocno ograniczałem e, tę działalność i w zasadzie teraz nie wiem, czy ten blog wróci. Na pewno w takiej formie i kształcie jak wcześniej nie. Chociaż muszę powiedzieć, że czasami wracam sobie do tych archiwalnych tekstów <laughs> i tak czytam je i myślę sobie, wow, chłopie, miałeś polot, naprawdę. Czasami nie wierzę w te rzeczy, które tam pisałem. To był fajny rozdział mojej pracy dziennikarskiej i działalności w internecie, ale na ten moment myślę, że zamknięty. Jaka była najgłupsza rzecz, jaką w życiu zrobiłeś? Nie muszę szukać daleko. Wczoraj dostałem mandat za nieprzepisową jazdę na rowerze. Mandat w wysokości stu euro. To była najgłupsza rzecz na świecie, bo ta nieprzepisowa jazda zdarzyła się przed oczami policjantów, więc nawet nie dało się wykpić z tego mandatu. Plus jest taki, że odbyłem po hiszpańsku długą, chyba najdłuższą swoją rozmowę, odkąd tutaj <laughs> jestem, ale to jest marne pocieszenie, bo jestem o stówkę szczuplejszy, więc to była zdecydowanie najgłupsza rzecz, jaką ostatnio zrobiłem. Ale ogólnie robię bardzo wiele głupich rzeczy codziennie, bo jestem głupią osobą. Kiedy konto na OnlyFans lub jakaś taśma? Mm, no jeszcze kilka mandatów i poważnie rozważę wejście na <laughs> OnlyFans. A tak szczerze i poważnie, bo to jest bardzo poważny temat, sex work. Nie myślałem o tym, bo nie wiem, czy ktokolwiek kiedyś z Was próbował zrobić sobie takie roznegliżowane zdjęcie, już nie wspominając o jakimś dłuższym nagraniu wideo, różnych aktów. To jest strasznie trudne i człowiek nagle zdaje sobie sprawę z miliona kompleksów, które ma, więc choćby z tego technicznego powodu to się raczej nie wydarzy. Ale, tak jak mówię, jeszcze kilka mandacików i być może będę do tego zmuszony.
A ponad wszystko, jeśli chodzi o wysyłanie nudesków, to jestem człowiekiem starej daty i uważam, że takie zdjęcia powinno się wysyłać, jeżeli się chce, ma się ochotę i wysyła się komuś za darmo. Wtedy jest jakby największy fan, a nie za to, że ktoś za to zapłaci, żeby zobaczyć kogoś nago. Chociaż wiem, że ciekawość mnie też zżera czasami, jak widzę, kto tam sobie te konto zakłada i bym wpłacił te dziesięć dolarów, żeby to zobaczyć. Ale jednak tego nie robię. O co chodzi z dramą z Dodą, że już nic z nią nie nagrywasz? Odpowiadam na to pytanie, ponieważ jeszcze na YouTubie tutaj tego tematu nie poruszałem, a nie lubię go poruszać, z tego powodu, że za każdym razem, kiedy jest jakiś konflikt, jakaś drama i biorą w niej udział dwie strony, gdzie jedna jest super sławna, popularna, wpływowa i zasięgowa, a druga nie, no to nie ma takiego balansu odpowiedniego przy tego typu sprawach. Jak ta osoba, która nie jest sławna, w tym wypadku ja, zabiera głos w tej sprawie, to przypisuje się jej takie intencje, że chce się wybić, zrobić na tym klikalność i tak dalej. To jest niesprawiedliwe, bo jeżeli jakiś konflikt dotyczy dwóch stron, to każda z tych stron ma prawo opowiedzieć swoją wersję wydarzeń. A wydarzenia wyglądały tak. Postaram się zrobić tutaj long story short. Wiosną zeszłego roku, już po naszym wywiadzie w cyklu Zostaję w domu, Doda zaczęła publikować na swoich social mediach bardzo dla mnie i dla też dla wielu innych osób niepokojące materiały, teorie spiskowe, które dotyczyły nie tylko aktualnej sytuacji na świecie, ale też wielu innych kwestii, które ja osobiście uważałem za niebezpieczne yy, i zwyczajnie głupie. Nie boję się tego powiedzieć. I głośno wyrażałem swoją dezaprobatę. Nie personalnie, ale wobec osób, które takie rzeczy publikują, bo takich celebrytek i celebrytów było wówczas niestety więcej. W mocnych słowach, bo jak już coś mówię, to raczej nie gryzę się w język, szczególnie jeśli to dotyczy takiej kwestii, gdzie uważam, że naprawdę no, trzeba jakoś wyrazić swój sprzeciw. To oczywiście, czego się spodziewałem, nie spotkało się z pozytywnym odbiorem ani ze strony fanów Dody, ani ze strony samej Dody. Natomiast za kulisami absolutnie nie wydarzyło się nic w tej sprawie, nie rozmawialiśmy, od tamtej pory zresztą też nie mamy kontaktu, to już jest prawie rok, ale w kilku swoich wypowiedziach właśnie na social mediach, pytana o to w jednym czy dwóch wywiadach, Doda nawiązywała do tej sytuacji i mm, rzucała takie aluzje, że ja jako dziennikarz, któremu ona bardzo pomogła, któremu zasponsorowała program, tak nie fair się wobec niej zachowałem i ona zawsze wspierała społeczność L G B T i tak ta społeczność, czyli jak nie mam ja, się jej w tym momencie odpłaca i ja tak walczę i cała społeczność walczy o tolerancję, a nie pozwalamy jej mieć własnego zdania na jakiś temat, konkretnie w tym wypadku temat pandemii.
I to mnie bardzo, bardzo zdenerwowało, nie ukrywam, ponieważ te dwie rzeczy nie mają ze sobą absolutnie nic wspólnego. Nie ma nic wspólnego walka o tolerancję z tym, że ktoś sprzeciwia się szerzeniu teorii, teoriom spiskowym. Nie ma też mój osobisty konflikt z Dodą nic wspólnego z jej poparciem i sojusznictwem dla społeczności L G B T. Ponadto to przypominanie o tym, że zasponsorowała mi program, co jest prawdą, budowało jakąś taką historię i narrację, że ja w takim razie, co również pisali jej fani, powinienem być wdzięczny, lojalny i taki nie traktować, nie krytykować. A to tak nie działa, bo ja w pierwszej kolejności jestem dziennikarzem, nie znajomym Dody czy przyjacielem Dody, którym zresztą nigdy nie byłem, e, tylko dziennikarzem, więc dziennikarz musi być obiektywny i wiele osób bardzo często mi zarzucało, że nie jestem obiektywny wobec Dody, co uważam za jakby fair punkt, bo pewnie były takie momenty. Natomiast w tej sytuacji uważam, że muszę po prostu zabrać głos, niezależnie czy to jest Doda, Edyta Górniak, czy ktokolwiek inny i jakie mamy relacje prywatnie. I to mnie bardzo, bardzo zdenerwowało i zabolało, więc nie chcąc już w ogóle odnosić nawet do tych argumentów, bo musiałbym użyć bardzo żołnierskich, ostrych słów, a nie chcę tego robić z uwagi na szacunek, jaki mam, nie tylko do Doroty, ale w ogóle do naszej relacji, którą mieliśmy przez lata. Uznałem, że jedyną rzeczą, którą mogę zrobić, jest po prostu zwrócenie jej tych pieniędzy, które rzeczywiście przeznaczyła na produkcję programu Zorientowani. Może też dam takie tu, krótkie tło dla osób, które tego nie wiedzą. Wiosną dwa tysiące osiemnastego roku szukałem sponsora dla cyklu Zorientowani, który wówczas miał być cyklem realizowanym w studiu z profesjonalnym operatorem, montażem, sprzętem, no to wszystko były potrzebne pieniądze. Prowadziłem rozmowy z kilkoma firmami, ale jak możecie się domyślać, no znalezienie sponsora na program L G B T wtedy, teraz ta sytuacja trochę się polepszyła, no to nie było proste. I byłem już na takich bardzo zaawansowanych etapach rozmów z jedną polską marką, która ostatecznie się wycofała i ja wówczas w takiej frustracji i poczuciu mm, jakiejś krzywdy wrzuciłem na swój Instagram taki post, że słuchajcie, mam już dość po prostu szukania tych sponsorów. Czy jest ktoś albo jakaś firma, ktoś, kogo znacie, kto mógłby się dorzucić do, do sfinansowania tego programu, bo uważam, że warto, żeby taka produkcja powstała. I wtedy odezwała się do mnie Doda prywatnie, pytając, ile potrzebuję na to pieniędzy. Ja miałem taki budżet oszczędnościowy, że za około osiem tysięcy złotych będę w stanie zrobić dziesięć odcinków, czyli taki pełny sezon. I ona powiedziała, okej, mogę ci dać na to cztery tysiące. I mimo, że wiele osób mnie ostrzegało, żebym nie brał tych pieniędzy, mimo, że wszyscy mi mówili, Grabari, pożałujesz tego, to się na tobie zemści, to ja wtedy w jakimś tym porywie chwili myślałem sobie, dobra, jakby nieważne jakie będą konsekwencje, chcę zrobić ten program, uważam, że on musi powstać, biorę ten hajs, co ma być, to będzie. No i oczywiście to potem wróciło do mnie właśnie w postaci tej całej sytuacji, o której mówiłem przed chwilą i finalnie uznałem, że zwrócę te pieniądze, jeżeli to ma być jakiś taki bajt na mnie i jakiś argument w dyskusji, że przecież ktoś tu mnie sponsorował, ja teraz w ten sposób się odwdzięczam. Stwierdziłem, okej, jakby Zabieram ci ten argument z ręki, proszę, to są te pieniądze. Do tej pory jestem jej bardzo za to wdzięczny, bo bez niej ten cykl by nie powstał. Wielokrotnie jej za to dziękowałem. Informacja o tym, że ona ten cykl, jej firma producencka sponsorowały, jest pod każdym filmem, jest tam jej logotyp. To nie wymazuje żadnej naszej historii. Mam do niej bardzo duży sentyment cały czas, bo zrobiliśmy wiele super rzeczy, ale tak ta historia się po prostu skończyła. Czy to oznacza, że już jej nienawidzę i nigdy z nią nie przeprowadzę wywiadu? Nie, bo wiele historii w moim życiu, nie tylko z gwiazdami, ale też z ludźmi z mojego życia prywatnego pokazało, że niczego nie można powiedzieć nigdy na pewno, niczego i nikogo nie należy przekreślać. Kto wie, słuchajcie, może coś takiego się wydarzyć, może się nie wydarzyć. End of story. Kiedy przestaniesz denerwować ludzi pięknymi widokami i będziesz żył z deszczem za oknem jak my? Nigdy, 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 po prostu nigdy. A teraz, żeby jeszcze was bardziej zdenerwować, ostatnio nagrałem piękny film, oczywiście o zachodzie słońca. Zapraszam do oglądania. Co sądzisz o aferze z piaskiem? Dalej macie kosę. Jeśli chodzi o aferę z piaskiem, to rozumiem, że chodzi o ten filmik z jego urodzin, na którym krzyczał najbardziej popularne ośmiogwiazdkowe hasło w Polsce. E, nie widziałem tego filmiku, widziałem tylko jakieś nagłówki z tym związane. Nic o tym nie sądzę, że jako osoba, która wyśpiewywała to we wszystkich możliwych tonacjach przez cały poprzedni rok, nie mogę mieć innego zdania na ten temat, że great song, I love this song, Andrzej. <laughs> A co do naszej kosy, to, to nie wiem, mm, mieliśmy beef z Andrzejem, dość poważny, po tym jak on wypowiadał się na temat y, parad równości. Kilka lat temu, to było w dwa tysiące siedemnastym roku, chyba, tak, trzy lata temu, cztery prawie. Mm, nie mogę za bardzo powiedzieć, o czym to było, bo wtedy zrobiłbym jakby to samo, co wtedy napisałem. Więc możecie sobie wygooglować. Jak wpiszecie Andrzej Piaseczny, Grabari w Google, to powinno wam jakieś info wyskoczyć na ten temat. No, zareagowałem bardzo ostro. Uważam, że jakby ta krytyka mu się należała, natomiast styl, w jakim to zrobiłem, po czasie wiem, że mógł być inny, mógł być lepszy. I rok temu była taka jedna sytuacja w showbiznesie, hmm, historia Qczaja, którą opublikował, po której zdałem sobie sprawę, że ja mogę mieć zdanie na jakiś temat, mogę mieć wyobrażenie o jakiejś osobie, dlaczego ona coś robi, albo czegoś nie robi, dlaczego coś mówi, albo dlaczego milczy, natomiast to może nie mieć wiele wspólnego z rzeczywistością. I to mnie jakoś tak uderzyło, że okej, jakby trzymam się tego, że krytyka, tak jak mówiłem, się należała, ale poleciałem trochę za ostro, więc przeprosiłem Andrzeja.
na Instagramie, napisałem do niego wiadomość, przeprosiny zostały przyjęte, tak nie mam, po odpowiedzi, którą od niego otrzymałem. I tyle. Od tamtej pory się nie kontaktowaliśmy, nigdy też wcześniej nie utrzymywaliśmy żadnych, żadnej znajomości ani kontaktu poza kilkoma wywiadami, które z nim zrobiłem, więc miałeś... Oficjalnie nie, ale teraz jak wracam pamięcią do infekcji, którą miałem pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, to wiele jakby rzeczy i sytuacji z tamtego czasu na to wskazuje. To był ostatni tydzień grudnia i czułem się naprawdę okropnie. Nie mogłem spać, miałem tak mocny, duszący kaszel. Myślałem, że to jest astma, natomiast kiedy nowy rok, bo tak zacząłem dwa tysiące dwudziesty, od wizyty u lekarza, okazało się, że jest to jakaś infekcja wirusowa. Dostałem lekarstwa, trwało to wychodzenie z tego dwa tygodnie prawie. Naprawdę nigdy tak mocno na tym tle takim oddechowym yy, nie chorowałem, więc to może być to, ale nie wiem, bo nie miałem robionych żadnych testów później e, w kierunku wiadomej sprawy, więc nie mam pojęcia tak naprawdę. Fajnie byłoby to jakoś sprawdzić, ale myślę, że już od tamtej pory minęło tyle czasu, że nawet jakikolwiek tekst na, test na wykrycie przeciwciał by nic tutaj nie wynalazł, więc, więc odpowiedź na to pytanie brzmi mm, raczej nie. Czy nie jesteś zazdrosny o Kamila, mieszkając w gejowskiej stolicy Europy? Słuchajcie, ja jestem takim typem osoby, że jestem zazdrosny o wszystko, więc nawet gdybyśmy mieszkali w piwnicy bez okien, to i tak byłbym zazdrosny o, nie wiem, ogórki w słoiku. Ulubiona piosenka Lady Gagi. Specjalnie wziąłem to pytanie, bo wciąż pokutuję jakiś trend, stereotyp, że jestem hejterem Lady Gagi. Nie, nie przepadam za nią jako za osobowością sceniczną czy jakąś wywiadową, ale bardzo lubię jej muzykę w większości wypadków. Mało tego, żeby to udowodnić, pokażę Wam screen z mojej playlisty, e, którą sobie zrobiłem. Zawsze jak gdzieś idę na rower albo dłuższy spacer, to robię sobie na Tidalu taką playlistę muzyki, której będę słuchał w trakcie. I jest playlista poświęcona Lady Gadze i tam jest większość moich ulubionych utworów z jej repertuaru. Straciłeś kiedyś hajs przez konflikt z celebrytką X D? Słuchajcie, X D, tak. Kilka razy, ale najbardziej dotkliwa historia ze straceniem pieniędzy wydarzyła się lat temu dwa albo trzy i chodziło o Dawida Wolińskiego. Trochę podobna sytuacja jak z Piaskiem, podobne tutaj tematy, ponieważ ja na swoim blogu krytykowałem Dawida Wolińskiego dość często, w mocnych słowach, słusznie, jakby to wciąż podtrzymuję, a potem w wywiadzie dla Repliki, którego udzieliłem właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku, to było, Już ta krytyka poszła trochę dalej i była bardziej może e, personalna. I znowu ta sama sytuacja. Słuszna, ale można było to może ograć jakoś delikatniej. No i wówczas Dawid mnie oczywiście zablokował tam na tych wszystkich profilach, i co było oczywiście spodziewane. Mm, ale kilka miesięcy później dostałem propozycję poprowadzenia backstage'u. Jezu, aż się papugi też rozemocjonowały tym tematem. Dostałem propozycję poprowadzenia backstage'u chyba największego eventu showbizowego w Polsce. Nie będę teraz tutaj wymieniał marki, bo prosili mnie, żebym tego nie ujawniał, chociaż tak to robię. <laughs> Nieważne. W każdym razie miałem poprowadzić backstage na imprezie samej live, ale też robiąc materiały przed imprezą z gwiazdami tego eventu. I jedną z gwiazd był Dawid Woliński, ponieważ on projektował jakąś główną suknię dla tej imprezy, która była tam pokazywana. I przyjechałem na miejsce zrobić z nim wywiad, przywitałem się z nim, podaliśmy sobie ręce, po czym on zaprosił do pokoju producentów tego materiału wideo e, i ekipę odpowiedzialną za realizację i powiedział, chociaż powiedział, myślę, że to nie jest adekwatne słowo, bo krzyczał, <laughs> że absolutnie on nie chce ze mną współpracować i tam opisał, tak się domyślam, jakby jakąś naszą historię, dlaczego. I straciłem, straciłem ten, ten kontrakt. Byłem bardzo zdenerwowany, bo miałem za to zarobić chyba jakieś dziesięć tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam. W życiu nie zarobiłem takich pieniędzy za jedno zlecenie, więc byłem mocno rozczarowany. No ale co mogę powiedzieć? No po prostu, czy mnie to dziwi? No nie, to było mega petty. Ale pytanie, czy ja bym zrobił tak samo? Pewnie tak. <laughs> Nie oszukujmy się. Więc e, wróciła do mnie karma. Niestety. To jest właśnie z tą karmą, że ona wraca. Mogłaby nie wracać czasami, szczególnie jak masz zrobić dziesięć koła, no ale trudno. Mm, więc to jest chyba jedyny raz, kiedy tak właśnie personalnie, przez jakąś personalną taką potyczkę e, straciłem jakieś zlecenie. Takie, o którym wiem, bo oczywiście mogło być ich więcej. E, ale ten wywiad właśnie w Replice mm, i ta okładka, która była bardzo taka, no może nie bardzo, ale była dość wulgarna, spowodowała potem, że kilka zleceń mi wypadło, szczególnie takich, które były związane z spotkaniami z młodzieżą, jakimiś szkoleniami, tego typu sprawami. Dostawałem takie informacje i sygnały, że byłem gdzieś zaproszony, ktoś mnie wygooglował, zobaczył tę okładkę, zobaczył jakieś artykuły na ten temat i stwierdził, że mm-mm, tego pana tutaj nie chcemy. Eee, nie żałuję, bo okładka była super. To było moje marzenie zrobić okładkę taki, znaczy nie było moim marzeniem zrobić okładki, ale było moim marzeniem odtworzyć e, jakieś zdjęcie Madonny, zrobić taki tribute. I właśnie na tej okładce to zrobiłem, więc nie żałuję. Chociaż wiadomo, pieniędzy szkoda. Zawsze by się przydały.
Dobra, słuchajcie, muszę się pospieszyć, bo tutaj już po prostu czas leci, jak zwykle ponad dwadzieścia minut. Czy planujesz jakieś operacje plastyczne lub zabiegi w przyszłości? Dziękuję za ten komplement, który sugeruje, że jeszcze takowe nie miały miejsca. Otóż, moi drodzy, miały, ale pozwolicie, że w trosce o robienie kontentu opowiem o tym w może jednym z kolejnych filmików. Gdzie masz lepsze perspektywy rozwoju, w Polsce czy w Hiszpanii? Zawodowo teoretycznie wydaje mi się, że w Polsce, z uwagi na to, że przez całe życie tam pracowałem, e, znam doskonale polski showbiznes, e, wciąż współpracuję zdalnie z kilkoma redakcjami, robię jakieś zlecenia e, w tym kierunku, więc pod tym kątem wydaje mi się, że tam. Ale tutaj na razie wykonuję taką zwykłą pracę, czyli pracuję w call center. Swoją drogą, w czwartek się dowiem, czy zostanie mi przedłużony kontrakt na kolejnych kilka miesięcy, więc trzymajcie kciuki, bo chciałbym, żeby to się stało, żeby nie musiał szukać pracy teraz znowu. Mm. Ale mam nadzieję, że z czasem, omówiłem już o tym tutaj, na tym kanale, że z czasem będę na tyle potrafił e, język hiszpański, że będę mógł swoich sił spróbować jako dziennikarz też tutaj. E, I może tutaj mnie czekają jakieś super szanse i rozwój właśnie, spróbowanie czegoś nowego, bo tak jak mówiłem, polski showbiznes trochę mi się znudził, no, jakby nie ma tam już nic takiego, co by mnie jakoś tak bardzo ekscytowało, tak jak kiedyś, może też to, że już po prostu jestem starszy, nie wiem, może to się zmieni i będzie jakiś taki renesans i przyjdzie taki moment, że pożałuję tej wyprowadzki pod kątem zawodowym. Jestem przygotowany na taką ewentualność, nie wiem, jak to zniosę, jak zareaguję psychicznie na to. Zobaczymy, ale tak jak mówiłem w tym filmiku noworocznym, trochę mnie ta niewiadoma ekscytuje. Ciekawe, co się wydarzy, jak będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A jak nie będzie, no to wtedy będzie trzeba coś po prostu zrobić w tym kierunku, zawalczyć o jakieś nowe szanse i perspektywy, więc to jest fajne, jakby jestem very positive. Ostatnie pytanie, w zasadzie pytania było ich bardzo dużo, one są zawsze przy okazji Q and A, też szczególnie teraz po przeprowadzce do Barcelony, gdzie te rzeczy, o którą pytacie, jest, one są możliwe. Planujecie ślub lub zalegalizować związek? Dlaczego czekasz na oświadczyny zamiast samemu yy, to zrobić?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Moi drodzy, bardzo dziękuję, że wytrzymaliście te dwadzieścia ponad pięć minut ze mną. Mam nadzieję, że byłem w stanie zaproponować Wam ciekawy content dzisiaj dotyczący mnie i jeszcze jeden albo dwa filmy mm, tego typu, może nie Q and A, ale coś innego, w najbliższym tygodniu zostaną opublikowane, a już od lutego wracam z cyklem Zorientowani i secret, secretem, <laughs> secretnym projektem, <laughs> który, który planuję. Mam do niego nagrania w, teraz w tym nadchodzącym tygodniu, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.